Witam serdecznie, nazywam się Andrzej Szymański, reprezentuję firmę CITO Polska, oficjalnego dystrybutora techniki grzewczej GORENJE. GORENJE jest słoweńską firmą, która wkroczyła za naszym pośrednictwem na rynek polski na początku roku dwa tysiące czternastego. W naszej ofercie posiadamy szeroki wachlarz urządzeń, które możemy dopasować praktycznie do każdego przeznaczenia, miejsca, jak również możemy dopasować moc. Chciałbym dzisiaj zaprezentować Państwu nasze urządzenie, glikolową pompę ciepła TERRAGOR i to, co kryje w sobie to urządzenie. W naszej glikolowej pompie TERRAGOR wszystkie komponenty znajdujące się wewnątrz pochodzą od renomowanych producentów europejskich. Znajdziemy tu serce pompy ciepła, czyli sprężarkę firmy Copeland o bardzo dużej żywotności, układ automatyki sterującej marki Siemens. Automatyka nasza umożliwia w wersji podstawowej kontrolowanie dwóch obiegów grzewczych, w tym także z mieszaczem oraz dodatkowo obieg ogrzewania ciepłej wody użytkowej. Automatyka pompy TERRAGOR posiada wbudowany układ kontrolujący zanik oraz kolejność faz zasilania elektrycznego, jak również miernik uzyskanej energii oraz może współpracować z układem fotowoltaiki. Wymienniki tak dolnego, jak i górnego źródła są renomowanej w tej branży firmy S W E P. Na nasze urządzenia udzielamy do pięciu lat gwarancji, a instalacją zajmują się wyłącznie autoryzowani instalatorzy. Zapraszamy do współpracy. Dziękuję i pozdrawiam.